Hej, witam Was wszystkich ponownie na kanale ExposingCelebsPoland i od niedawna też na moim Spotify, gdzie również możecie słuchać najnowszych podcastów. Zapraszam do zaobserwowania mojego konta, link znajdziecie jak zwykle w opisie. Dzisiaj mam bardzo dużo kwestii do omówienia i szczerze mówiąc nawet nie wiem, od czego zacząć. Jak wiecie, nagrałam już dwa podcasty o dramie w rodzinie Cyrus i wygląda na to, że sprawa nie ma końca. Co chwilę wychodzą jakieś nowe, szokujące informacje w tej sprawie i dzisiaj porozmawiamy sobie o już wystarczająco kontrowersyjnym rozwodzie Billy'ego Raya z FireRose oraz o najnowszym skandalu z jego udziałem. Nie chcę powtarzać tego, co mogliście usłyszeć już na tym kanale, ale w skrócie przypomnę tylko, że kiedy Billy Ray i Tish Cyrus postanowili się rozwieść, a Billy związał się z młodszą o prawie trzydzieści lat partnerką, wszystko zaczęło się sypać. Rodzeństwo Miley włącznie z nią postanowiło się podzielić. Miley, Trace i Brandi wspierają matkę, a Noah i Braison ojca. Potem doszła jeszcze jedna informacja o tym, że Tish ukradła swojej córce Noah partnera Dominika Purcella, dlatego ta nie pojawiła się na ślubie i teraz bardziej trzyma z ojcem. Oliwy do ognia dodał też nowy wywiad z Miley, w którym bardzo pozytywnie wypowiadała się o matce, natomiast ojca bardzo delikatnie stara się podsumować. Teraz jesteśmy w momencie, w którym Billy Ray i FireRose ogłosili nadchodzący rozwód po siedmiu miesiącach małżeństwa i jako powód podali różnice nie do pogodzenia i niewłaściwe zachowania małżeńskie. W tamtym momencie nie wiedzieliśmy jeszcze do końca, co to oznacza, teraz już wiemy. Otóż okazuje się, że FireRose oskarżyła go o przemoc fizyczną i psychiczną oraz uzależnienie od narkotyków. Dodała też, że często doświadczała emocjonalnego i skrajnego znęcania się, co wpłynęło na jej zdrowie psychiczne. W skardze, jaką złożyła FireRose, znalazła się też informacja o operacji podwójnej mastektomii, jaką miała przejść, i operacji rekonstrukcyjnej. Operacja miała mieć miejsce dwudziestego czwartego maja tego roku i FireRose liczyła raczej na wsparcie ze strony męża, jednak yy, na dzień przed operacją złożył papiery rozwodowe. Tam dochodzą też kwestie finansowe, jak wszędzie. FireRose twierdzi, że przez to nie miała gdzie mieszkać i podlegała pod jego ubezpieczenie zdrowotne, więc nie mogła przez niego przejść operacji i musiała ją odłożyć. Billy Ray Cyrus nie pozostawał jej dłużny i od razu postanowił odbić piłeczkę. Najpierw powiedział, że nie chciał wywlekać brudów prywatnych na światło dzienne, ale skoro już jego ex-żona to zrobiła, to nie ma wyjścia i musi odpowiedzieć na zarzuty. Dodał, że to, co mówi, kompletnie nie ma sensu, bo dwa dni po złożeniu przez niego pozwu o rozwód, ponoć błagała go o powrót.
Powiedział, że FireRose szantażowała go i że jeśli się z nią rozwiedzie, to zniszczy mu karierę i powie, że zostawił ją przed ważną operacją, co właściwie zrobiła. Dodał, że o operacji nie miał zielonego pojęcia, bo FireRose nie powiedziała mu na ten temat ani słowa i że przyznała się dopiero po ślubie. Billy zarzuca jej też, że związała się z nim dla pieniędzy i rozkręcenia swojej kariery muzycznej, dodając, że odizolowała go od reszty rodziny i zrujnowała jego relację z Miley. Powiedział też, że FireRose ukrywała przed nim swoje poprzednie małżeństwo. Billy Ray teraz stara się unieważnić małżeństwo, powołując się na oszustwo. Okazuje się też, że FireRose wydała dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów z jego konta bankowego bez jakiegoś większego powodu, co sprawiło, że Billy Ray szybko odciął ją od swoich pieniędzy i złożył tymczasowy zakaz zbliżania. Ciekawy jest fakt, że Miley podobno ostrzegała ojca przed FireRose i mówiła, że chce go wykorzystać i zależy jej na profitach, ale ten za bardzo nie chciał jej słuchać. Fun fact, wygląda na to, że wszystko przewidział serial Hannah Montana, gdzie w jednym z odcinków Miley mówi do niego: to ty poślubiłeś tą wampirzycę, która nawet cię nie kocha. Na co Billy Ray, a raczej serialowy Robbie Ray, odpowiada: twoja macocha mówiła, że tak będzie, ona zna się na nastolatkach. Po czym Miley podsumowuje go tekstem: to dlatego, że w zeszłym roku sama nią była. I najlepsze jest to, że Billy Ray i FireRose mieli się poznać właśnie na planie tego serialu. I jak do tego momentu wygląda mi to tak, jakby FireRose faktycznie miała w planach wykorzystać związek ze znanym muzykiem do celów rozwinięcia kariery i szybkiego wzbogacenia się. Wszystkie fakty, które zaczęła ujawniać dopiero po ślubie, kiedy Billy nie miał już odwrotu i wypłaty z konta na to wskazują. W stu procentach wierzę też w jej szantaż. Zapewne kiedy Billy zagroził jej rozwodem, wystraszyła się, że wszystko straci i może wtedy zaczęła mu grozić, że zniszczy mu karierę i powie o wszystkim w mediach. Ten związek od początku wydawał mi się taki śliski. FireRose pojawia się znikąd, różnica wieku jest ogromna, a w social mediach co rusz pisali o tym, jak bardzo się kochają i jacy są szczęśliwi, jakby chcieli udowodnić coś sobie i innym. Ale tak jak mówiłam, za grosz nie wierzę w jego niewinność. Tak samo jak nie wierzę w niewinność Tish. Rodzice Miley od zawsze byli bardzo specyficzni i karierę przekładali ponad wychowanie dzieci. Pozwalali Miley, tak jak i całej reszcie rodzeństwa, na zbyt wiele rzeczy w młodym wieku, bo liczyły się dla nich bardziej profity. Tish od zawsze traktuje Miley jak swoją ulubienicę, bo spójrzmy prawdzie w oczy, jest najsławniejsza i przynosi najwięcej kasy do domu. I nie zrozumcie mnie źle, nie twierdzę, że jej nie kocha. To dalej jest jej matka, ale wie, jak się ustawić. Święta też nie jest, na co wskazuje drama z Noah o partnera. Billy natomiast, tak jak Noah, ma kompleks Miley. Póki grał w Hannie Montanie i mógł pojawiać się na wywiadach, albo brać udział w sesjach zdjęciowych, wszystko mu pasowało i był kochającym tatusiem. Ale jak Miley zakończyła karierę na planie Hanny Montany i zaczęła robić coś swojego, zabolało go, że już nie jest jej do niczego potrzebny i że nikt o nim nie pamięta. To przecież Billy początkowo robił największą karierę, a nastoletnia Miley po kilku odcinkach Hanny Montany zaczęła przynosić do domu więcej pieniędzy niż on sam przez całą swoją karierę. I mimo tego, że miała łatwiejszy start dzięki jego nazwisku, to zapracowała sama na siebie i nigdy nie spoczęła na laurach. Billy bardzo długo nie wrzucał kompletnie nic związanego z Miley na Instagrama, nawet się nią nie interesował, póki był z FireRose. Promował jedynie nowości od Noah, ale kiedy wyszła informacja o rozwodzie, nagle postanowił napisać na publicznym Instagramie coś, co Miley już od dawna chciała od niego usłyszeć, a mianowicie to, że po prostu zwyczajnie jest z niej dumny. Dopiero kiedy zaczął mu się palić grunt pod nogami, postanowił znowu wrócić z podkulonym ogonem do Miley i na pewno nie było to szczere, bo gdyby chciał naprawić swoje błędy, to nie robiłby tego na publicznym Instagramie tak, żeby wszyscy mogli zobaczyć, jakim jest dobrym tatusiem. Zresztą to idealnie zgrywa się z jego ostatnim skandalem, jaki wyszedł na światło dzienne. I tutaj zaczyna się robić coraz gorzej. Jakiś czas temu do sieci wyciekło nagranie, oczywiście ze strony FireRose, na którym rozwścieczony Billy Ray rzuca wyzwiskami w stronę swojej żony FireRose i nie tylko. Na nagraniu padają słowa takie jak, i tutaj przepraszam, ale będę musiała narzucić pewną cenzurę. To nie chodzi o twoją operację, to nie chodzi o nic. To chodzi o to, że jesteś hmm, hmm, samolubną, hmm, hmm. Nie sądzę, że jesteś naprawdę mądra. Zmieniłem zdanie na ten temat. Nie wiem, za kogo się hmm, hmm, uważasz, ale będziesz mnie słuchać. To by nie miało miejsca, gdybyś zamknęła swój pysk. Zobacz, jaki bałagan narobiłaś. FireRose przez większość nagrania jest raczej cicho i nie wychyla się zbytnio, zaprzeczając jedynie wulgaryzmom lecącym w jej stronę. Poza tym nagraniem pojawił się też inny fragment, w którym Billy negatywnie wypowiada się o Tish, Miley, Brandi i Trace'ie. Nie wiadomo tak naprawdę, z kim rozmawia, ale nie było to nic miłego. Powiedział, że Tish próbuje promować się na swoich podcastach, a przy okazji ujawnia sporo prawdy na swój temat. Dodał też, że jest... bo ma dzieci z dwoma innymi facetami, bo jak wiadomo Brandi i Trace są dziećmi Baxtera Neila Hilsona. I dodał też, że Miley to poczwara diabła. To, co powiedział o Tish, jest o tyle ciekawe, bo przecież on sam ma syna Christophera Cody'ego Cyrusa, który jest tylko o rok starszy od Miley, więc chyba łatwo idzie policzyć, że Christopher jest dzieckiem z jakiegoś przelotnego romansu, które urodziło się zaraz przed tym, jak Tish i Billy spodziewali się małej Miley.
Co ciekawe, cała rodzina Cyrus wyparła się tego brata i nie utrzymują z nim kontaktu. Billy nawet nie chce się do niego przyznawać. Więc tutaj raczej wychodzi lekka hipokryzja ojca Miley, a to, co powiedział o Miley, jest zwyczajnie przykre. Ona sama nie jest niczemu winna, nie ona doprowadziła do rozwodu rodziców, nie ona znalazła sobie młodszą partnerkę i nie ona zabrała chłopaka swojej siostrze. Jej rodzice są temu wszystkiemu winni i to jest tak naprawdę ich sprawa do rozwiązania. Ona, jak i cała reszta rodzeństwa znaleźli się po prostu pośrodku tej kłótni i próbują jakoś łączyć koniec z końcem. Szczególnie przykro się na to patrzy, bo Miley i Billy od zawsze wydawali się być bardzo blisko. Występowali razem w serialu, śpiewali razem na scenie, Miley bardzo wspierała karierę ojca i zawsze dobrze się o nim wypowiadała aż do teraz. Media donoszą, że Miley nie szuka nawet wytłumaczenia na to, co powiedział ojciec i cały szacunek, jaki do niego miała, po prostu wyparował. Ojciec aktualnie dla niej nie istnieje, jest zła i smutna na to, co powiedział o matce i o rodzeństwie. Oczywiście Billy po wycieku nagrania szybko próbował się ratować i wypuścił oświadczenie. Uwaga, cytuję. Jasne, że byłem na skraju wytrzymałości. Z każdym dniem zaczynałem dostrzegać, że coś jest nie tak i to zanim jeszcze dowiedziałem się, że jest oszustką. Wiedziałem na własne oczy, że wszystko, co myślałem o niej, było kłamstwem. Próbowała przejąć moją karierę, moje życie, zawłaszczyć sobie nazwisko Cyrus dla własnych korzyści. Billy zakończył oświadczenie ostrzeżeniem, że zobaczą się w sądzie i tłumaczył się tym, że rozmowa została wyrwana z kontekstu. Firerose również wrzuciła swoje oświadczenie. Ten tydzień był monumentalny pod wieloma względami i jestem bardzo wdzięczna za okazanie wsparcia. Jest tak wielu wspaniałych ekspertów książek i źródeł na temat uzdrawiania. Obiecuję, że na końcu tunelu jest światło. Kształćcie się dalej. Jeśli chodzi o sam wyciek tego nagrania, to raczej podchodzę do tego na zimno i ostrożnie. Sprawa Amber Heard i Johnny'ego Deppa wyglądała podobnie i myślę, że wszyscy wyciągnęli z tego wnioski. Najpierw wyciekło nagranie wrzucone przez Amber i każdy okrzyknął Johnny'ego damskim bokserem, po czym karty się obróciły, gdzie ja mimo wszystko od początku mówiłam wam, że to Amber ma więcej za uszami. Firerose podobnie jak Amber na tym nagraniu była cicha i powściągliwa, bo wiedziała, że wszystko się nagrywa. Nie wydaje mi się, że bez kamer jest równie rozważna przy doborze słów. Billy natomiast zapewne nie wiedział, że wszystko będzie nagrywane i wrzucone do sieci, plus jakby nie patrzeć, został oszukany i wykorzystany. Ale kompletnie nic nie tłumaczy jego słów w stronę Tish i dzieci. Naprawdę jestem ciekawa, czy w jakiś sposób będzie chciał z tego wybrnąć i przekonać nas, że ta rozmowa faktycznie została wyrwana z kontekstu, albo na przykład pojawi się jakimś cudem inna wersja tego nagrania. Jakby tego wszystkiego było ostatnio mało, to Donald Trump dołączył do całej imprezy. Podczas swojego przemówienia w sobotę w Nashville powiedział: Billy Ray Cyrus jest tutaj. Gdzie jest Billy Ray? Gdzieś tu jest i jest świetny, to konserwatywny facet.
Skąd wziąłeś tak liberalną córkę? Jak to się stało, Billy Ray? I szczerze mówiąc, kompletnie nie dziwi mnie jego wypowiedź. Po pierwsze, jesteśmy zaraz przed wyborami prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych i Donald Trump codziennie bardzo aktywnie udziela się na swoich wiecach czy przemówieniach, żeby promować swoją kandydaturę. O dramie w rodzinie Cyrus jest głośno, a Billy akurat przyszedł na konferencję krótko po wycieku nagrania. Donald Trump raczej nie jest głupi i doskonale wie, że to pomoże mu w zyskaniu dodatkowego rozgłosu, mimo że aktualnie i tak jest już o nim głośno. Zresztą Miley kiedyś bardzo otwarcie dzieliła się swoimi poglądami politycznymi, mówiąc, że jeśli Trump wygra wybory, to wyprowadzi się z U S A. Wrzuciła też nagranie, na którym płacze po wygranej Trumpa, a jej fundacja Happy Hippie wspierała działalność Hillary Clinton, czyli jak wiadomo przeciwniczki Donalda Trumpa. Więc nie ma w tym nic dziwnego, że akurat do tego nawiązał. Wiadomo, to, że należysz do jednej rodziny, nie oznacza, że musisz mieć te same poglądy polityczne, ale zapewne tak mu się po prostu nasunęło, kiedy zobaczył, że Billy siedzi na widowni. Zresztą Trump raczej słynie z tego, że często odnosi się do celebrytów i ich poglądów politycznych, co jest tak samo mądrym posunięciem. Celebryci mają siłę przebicia i mają ogromne platformy, więc kiedy wypowiadają się negatywnie na jego temat lub temat jakiegoś innego polityka i wybierają przeciwną stronę, logiczne jest, że próbuje się bronić, żeby przekonać do siebie ludzi i tym samym zyskać na rozgłosie. Co ciekawe, Noah Cyrus zaraz po przemówieniu Trumpa wrzuciła jego zdjęcie na story z dopiskiem „Jestem przerażona, idźcie głosować”. Tak jakby otwarcie stanęła w obronie Miley i pierwszy raz sprzeciwiła się ojcu, co mogą potwierdzać też najnowsze zdjęcia, ponieważ Noah i Tish zostały zauważone razem przez paparazzi pierwszy raz po kilku latach. Media donoszą też, że relacja Noah i matki jest dosyć dziwna i specyficzna, ale poprawia się, więc może nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, przynajmniej przez całą tą sprawę Noah może spróbuje pogodzić się z matką i Miley, ale nie zwiastuje to nic dobrego, jeśli chodzi o sytuację Billy'ego, wychodzi na to, że zostanie z tym wszystkim sam. W każdym razie, jeśli chodzi o Miley i jej rodzeństwo, to sprawa jest naprawdę przykra. Raz, że usłyszała takie słowa od własnego ojca, dwa, że jej rodzina rozpada się na jej oczach i trzy, że wszystko jest wyciągane publicznie i praktycznie każdy aktualnie o tym mówi. Żaden rodzic nie powinien zwracać się w ten sposób do swojego dziecka, bo jest to coś, co zostanie z nim tak naprawdę do końca życia. I to by było na tyle w dzisiejszym podcaście. Możecie liczyć na kolejny update w tej sprawie na moim kanale, jeśli tylko pojawią się jakieś nowe informacje. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o wszystkim, co ma miejsce w rodzinie Cyrus i jak według Was wszystko się potoczy. Jeśli materiał Wam się podobał, to klasycznie zostawcie lajka i suba i dziękuję Wam wszystkim za uwagę i wsparcie.